Witam moi mili, czterdziesty siódmy odcinek Spowiedzi u Miszcza. Jesteśmy po długiej przerwie, ale wchodzimy w kluczowy moment trzeciego sezonu. A moim i waszym gościem jeden z liderów, jeden z gości, którzy robią furorę chyba na poziomie All-Star League, a można powiedzieć, że chyba w całej lidze N B A. Przed wami Piotr Krawczyk, Strong Horses. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, przyjemność po mojej stronie, że mogę tutaj sobie z tobą porozmawiać.
Oj Piotrek, naprawdę, naprawdę też, bo nie ukrywam, nie wierzyłem, jak sobie już tak mamy trochę szczerze powiedzieć, wprowadzeniem dalszym, że aż tak to będzie dobrze wyglądać. Kuba musiał cały czas mnie gdzieś przekonywał, że to może być czarny koń i tak jak w nazwie, no koniami jesteście, czy czarnymi to nie wiem, ale wynik jest naprawdę kapitalny, ale powolutku, dobra? Twoja przygoda z Ligą N B A to Desert Devils.
Pewnie.
Powiedz mi, yy, zmiana zespołu dla ciebie to jest strzał w dziesiątkę, czy po prostu tam coś nie trybiło, bo tutaj chyba jesteś zupełnie innym graczem.
No tak, moja, moja rola w tym zespole się zdecydowanie różni od tego, co w Devilsach. Tam na dobrą sprawę pierwszy raz w życiu grałem w zorganizowaną koszykówkę. Nigdy nie grałem w żadnej jakiejś lidze czy coś, jedyne co, no to jakieś licealiady czy taka bajka, no i po prostu starałem się jakoś w rytm tego złapać, a wiadomo, tam byli zdecydowanie lepsi ode mnie zawodnicy jak Jayu czy Korman, to, to nie byłem, nie grałem jakby pierwszych skrzypiec, a tutaj właśnie z chłopakami bardzo fajnie się zgadaliśmy, bo i tu i gramy taką, no w sumie zgraną paczką, tak wszyscy się lubimy, wszystko jest fajnie, nikt, nikt nikomu nie, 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 nie życzy złego, nawet Szymon, który, który gra ze mną w zespole, jest moim współlokatorem, więc tam wszystko, wszyscy się blisko trzymamy. E, odnośnie Desert Devils, sam, sam mnie ciekawi, co, co tam, co tam nie wypalało w tym N B A, bo w K N B A szło nam naprawdę, szło nam naprawdę dobrze, no awansowaliśmy teraz do, do tej drugiej K N B A, a na N B A jakoś nigdy nie było składu, graliśmy w piątkę, w szóstkę nieraz, więc, więc ciężko było, a zmiana zespołu, no chyba, chyba dała mi więcej, mam więcej zdecydowanie piłki w ręce, zdecydowanie więcej mogę robić na boisku, ale też po prostu już też ugadywaliśmy się od dłuższego czasu z chłopakami, że chcielibyśmy sobie taki swój team zrobić i, i zobaczyć, co potrafimy zrobić sami.
Dobra, zanim jeszcze o, o, o Strong Horses, to jeszcze ten Desert Devils. Mnie to ciekawi, bo naprawdę popatrzyłem sobie na papier, chociaż nawet nie musiałem patrzeć na papier, wystarczy, że w pamięci poszukam. Drugi sezon, czyli ten, który za nami, yy, to naprawdę tam kadra była bardzo mocna, bo oprócz Jaya Cormana, o którym wspomniałeś, był Olaf Bloda, Michał Roszkowski, Mati Naleśnik, to naprawdę ty, no to to jest przynajmniej, tak, to jest siedem osiem osób naprawdę na dużym poziomie.
Indyk jeszcze też.
Wynikowo było jak było, ale powiedz mi, ty grając z tymi ludźmi przez ten dwa sezony, można powiedzieć, przynajmniej z niektórymi, zyskałeś coś jako młody, można powiedzieć, gość, który wchodzi w ten zespół amatorski, w ligę amatorską?
Zdecydowanie chłopaki mi pokazali, że to, no pierwsze mecze pamiętam, byłem lekko zestresowany, nie wiedziałem, czego się spodziewać, że to coś wielkiego, a chłopaki mi powiedzieli, że to nie ma się za bardzo czym przejmować, to przecież gra, to jest wszystko dla przyjemności. To oczywiście patrząc na Kormana, jak niektóre rzuty, rzuty trafia, to, no to jest na co patrzeć, a Jayu ze swoim wzrostem, że tyle zbiórek zawsze potrafił robić, Mati dobre poda-, no ka- każdy naprawdę grał tam, grał tam dobrą lo- rolę. Jedyny mecz, który nam tak na dobrą sprawę wyszedł, to przeciwko wam, jak graliśmy na Rock Jumpers i wtedy, wtedy naprawdę byliśmy właśnie w tym prawie pełnym składzie, no niestety bez Matiego od pierwszej kwarty, ale no sądzę, że to był taki jedyny mecz, na który wyszliśmy jakby bardzo zmotywowani i, i byliśmy w pełnym składzie, bo na, ka- na każdym z meczu albo brakowało nam paru zawodników, albo jakoś nie było aż tak motywacji. Sam do końca nie wiem, co, co tam nie wypaliło, bo, bo powinno z, z takim składem, jak mieliśmy.
Okej, no to idźmy. Trzeci sezon All Star, bilans do zera. Wy zamierzacie do zera to skończyć, czy liczysz, że schodki rosną i gdzieś będzie coraz trudniej?
Miej, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, taki jest plan. No teraz będziemy mieć w ten weekend ostatni mecz z Jumping Fugitives. Mam nadzieję, że to chłopaki dociągną, bo mnie nie będzie niestety na tym meczu.
Mhm.
I, no i później widzimy, będziemy się widzieli z Brave Buglers, jeśli się nie mylę, w półfinale, bo chyba i my, i oni jesteśmy jedyni niepokonani w All Star League. No i miejmy nadzieję, że pociągniemy sezon do samego końca bez przegranej. No taki jest plan, jak nie wyjdzie, no to nie, nie załamiemy się, bo i tak udowodniliśmy dużo więcej niż ktokolwiek by się po nas spodziewał. Właśnie miałem, miałem ci wypomnieć, że tylko Kuba Musiał nas, w nas wierzył. Nikt, ka- każdy mecz zawsze każdy stawiał przeciwko nam, nikt nigdy w nas nie wierzył, a my lubimy być underdogami i dziękuję za to, bo zawsze takie była motywacja.
Wiesz, to na pewno nie jest też tak, że nikt z was nie wierzył, bo mam nadzieję, że przynajmniej wy w siebie wierzyliście.
Nie, my wierzyliśmy, ale szczerze, jakby ktoś przed sezonem mi powiedział, że będziemy po sześciu meczach mieć sześć wygranych i zero porażek, to, to raczej bym w to nie wierzył, ale z każdym meczem byłem coraz bardziej pewny naszej gry.
No. No właśnie, więc wracając do tego, co, co jakby tak troszkę, wiadomo, żartobliwie zarzuciłeś, to nie jest tak, że ja też mówiłem, że będziecie mecz za meczem przegrywać, ale nie wierzyłem w ten bilans, wiesz o co chodzi?
Ja, to ty.
Ten bilans,
Ja, ja rozumiem, to też tak dla, dla żartu to rzuciłem, że...
no, ale tak całkiem poważnie. E, Wlazło, Stadnik, Krawczyk, Godaski, kto tam jest tak naprawdę liderem?
To tam naprawdę, bo ja słyszałem gdzieś rozmowę chyba Kacpra z Kamilem ostatnio, nie wiem, czy mogę ją, wiesz, przytoczyć a propos waszego zaległego meczu z Mighty Kings. I oni chyba tam wspomnieli, mam nadzieję, że nie będą mi, mi tego za złe, że tak naprawdę w weekend nie było Godawskiego i ponoć lepiej wam chodziła piłka, ale powiedzieli wprost, że gdyby go nie było w czwartek, to wy byście Królów nie pokonali.
Zdecydowanie, no można sobie zobaczyć na box score meczów z czwartkowego i Michał naprawdę no, zagrał fenomenalny mecz, miał trzydzieści sześć punktów, chyba trzynaście zbiórek, jeśli się nie mylę, no rzucił dwa buzzer beatery za trzy, no i pociągnął nam mecz, bo naprawdę nikomu nie szło i, i zdecydowanie bez Michała byśmy w sumie wielu meczy nie wygrali, bo Michał ciągnie, ciągnie grę u nas bardzo. Odnośnie liderów, no to wydaje mi się, że nie ma stricte jednego. Każdy po prostu, jak każdy wnosi coś od siebie. Jestem ja, jest Michał, jest Kacper, jest Kamil. Naprawdę nie ma tak, że, że ktoś jest liderem, ale no jeśli chodzi o ciągnięcie gry, no to Mi- Michał jest naprawdę dobry w to, żeby dać mu piłkę, on zrobi swoje, bo naprawdę chłopak ma, ma dobry rzut.
Mamy wejść w strukturę budowania zespołu, bo to mnie trochę ciekawi. Krąży opinia, że warto budować, wiesz, mieszankę młodości z rutyną. U was to jest chyba młodość, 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 jeszcze raz młodość.
I jeszcze raz młodość, tak.
Paliło? To było świadome, czy szukaliście kogoś doświadczonego i się nie udało ściągnąć?
Było to świadome, no. Świadczy to o wieku naszego zespołu, że ja jestem w nim najstarszy, mając za niedługo dwadzieścia trzy lata, więc to dużo świadczy, jak, jak dużo doświadczenia mamy w naszym zespole, ale budowanie tego zespołu było świadome. Od początku wiedzieliśmy, że chcemy sobie stworzyć paczkę właśnie znajomych, młodych, żebyśmy sobie biegali wszystko. No, szukaliśmy jakichś ewentualnie podkoszowych, ale no nie, jeden, jeden kolega się wykruszył, drugi tam też się wykruszył, ale, ale raczej szliśmy w młodość i, i po prostu w takich, którzy się wszyscy znamy, żeby było fajnie, żeby było sympatycznie, żeby mieć, żeby razem się dobrze bawić.
Jeśli mogę kontynuować tą wcześniejszą też twoją myśl, że ciebie ten wynik jednak zaskakuje pozytywnie, pewnie większość osób też. Rozumiem, że teraz jakby apetyt rośnie w miarę jedzenia, tak? Jumping Punitive, nie licząc pewnie, że zlekceważycie rywali, no to raczej powinno być siedem zero.
Zdecydowanie.
I teraz ten pojedynek, o którym wspomniałeś, bo to się już wydarzy, to już jest zapowiedziane, ten mecz już jest nawet w terminarzu ligowym z Brave Bagels. Powiedz mi, bo pewnie analizowaliście, znacie rywali, nastawiacie się na mocną walkę na deskach, bo wydaje mi się, że wasza przewaga to jest zawodników z pozycji jeden trzy, no jeden cztery, jeśli ciebie można usunąć, przesunąć gdzieś może ze Stadnikiem jako czwórki, tak?
Mhm.
Baglersi jednak mają tych dwóch przynajmniej takich fajnych podkoszowych, jak nie trzech. Wy się tam nastawiacie, że co, trzeba powalczyć na desce, czy zrobić jednak przewagę bieganiem i tych, z tych pozycji obwodowych?
Mhm. E, powiem tak, jeśli nie, nie chcę okłamywać, nie przeprowadzaliśmy jeszcze żadnej głębszej analizy naszego przeciwnika, po prostu na razie wiemy, że na nich trafimy i obstawiam, że będziemy się skupiać na tym meczu e, pewnie w następnym tygodniu, jak już będzie na to czas. E, ale tak, no, każdy wie, że w Buglers mają, mają wysokich gości, mają doświadczonych, którzy potrafią grać, ale, ale sądzę, że nie wyjdziemy tam ani przestraszeni, ani niepewni siebie, po prostu będziemy dalej grać swoje. Wiadomo, trzeba będzie się tam popchać pod koszem, powalczyć o piłki, bo, bo chłopaki tam potrafią zbierać i dobrze grać, ale, ale na pewno wyjdziemy, zagramy swoje. Liczymy, że ich zabiegamy, tak jak praktycznie każdą drużynę, na którą gramy, więc mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
Dobra, mamy trzy hale jakby dostępne. Nie wiem, czy ty wiesz, gdzie ten mecz się odbędzie. Załóżmy, że nie wiesz, dobra? Bo, bo nie wiem, czy wiesz.
Nie mam pojęcia.
No to dobra, mamy trzy hale dostępne w tym sezonie, tak? Liga gra na hali U E K u, na Małej Tauron Arenie i S P dwadzieścia pięć.
Mhm.
Z perspektywy ciebie jako zawodnika, dla ciebie hala, która najbardziej korzystna, czy najbardziej twoim zdaniem pasowałaby Strong Horses właśnie w tym meczu z Buglersami?
E, sądzę, że byłaby to Tauron Arena, bo to były jedyne mecze, gdzie graliśmy. Bo wszystkie mecze graliśmy na Tauron Arenie, oprócz tego jednego odrabiane, odrabianego meczu z Mighty Kings, bo graliśmy na Prądniczance.
Okej. Hmm.
No ale sądzę, że pewnie, pewnie to by była najlepsza, bo teoretycznie mamy najbardziej obrzucane kosze tam, ale sądzę, że nie będzie dla nas problemu gra, granie na żadnej z hal.
Mhm. Okej. No dobra, to ten mecz nie odbędzie się na Tauron Arenie, to ci powiem, ale...
Tak, tak żem czuł. Obstawiałem od samego początku, że zagramy na S P dwadzieścia pięć.
Tak, tak, wszystkie mecze play-offu, Piotrku, odbędą się na, na hali S P dwadzieścia pięć.
Tak pewnie będzie. No tak właśnie myślałem, bo słyszałem, że, że właśnie S P dwadzieścia pięć ma być docelową halą.
Tak.
Dlatego też, też się tak trochę plułem w brodę, że niestety nie mamy tam żadnego meczu, a jak już byliśmy pewni playoffów, to obstawiałem, że właśnie zagramy tam mecz, a, a chłopaki z Buglers tam mają obrzucane już kosze, ale, ale sądzę, że będzie dalej dobrze.
Okay. Ja powiem tak na marginesie, że wydaje mi się, że to S P dwadzieścia pięć może działać na waszą korzyść paradoksalnie, bo jeśli chcecie kogoś zabiegać, to, no to tam jest gdzie biegać.
To tam.
To jest tam gdzie biegać na pewno. Tauron Arena wydaje mi się jednak mniejszą halą, może nie tak jak małą jak U E K, ale jednak mniejszą, a S P dwadzieścia pięć naprawdę no jest gdzie się rozpędzić, gdzie wracać do obrony. Buglersi to półfinał. Myślicie jednak o mistrzostwie?
Wiadomo, zawsze, zawsze się myśli tylko, zawsze trzeba mieć pozytywne myśli, żeby być, żeby mieć dobre nastawienie. No, No fajnie by było dojść do finału, ale no tak jak, tak jak ci wcześniej mówiłem, e, nie, nie mamy jakichś myśli aż tak bardzo do przodu, po prostu bierzemy mecz za meczem, każdy, każdy będzie robić swoje na, na tym meczu i no bardzo, bardzo byśmy się cieszyli, jakbyśmy doszli do, do finału.
Ja mam wrażenie, że trochę to tak, wiesz, brzmi mocno kurtuazyjnie z twojej strony i, i nie chcesz chyba powiedzieć pra-, prawdziwych odczuć, bo ja nie wierzę w to, że ludzie, którzy mają po dwadzieścia parę lat, wygrywają wszystko w All-Star, nie myślą o tym, żeby z przytupem wejść i zagrać z tymi najlepszymi w lidze N B A.
Ka- każdy z nas by chciał, wiadomo, to jest nasze nastawienie, chcemy wygrać wszystko i chcemy wyjść, wyjść jak najwyżej. No jakbyśmy nie mieli takiego nastawienia, to nie mielibyśmy też takiego bilansu, więc myślę, że no, myślimy o tym, żeby zagrać w finale, wiadomo, chcielibyśmy wygrać, chcielibyśmy wygrać All-Star League i później chcielibyśmy pójść do pierwszej i wygrać pierwszą, takie jest zawsze nastawienie, ale tam, tam, tam już na pewno nie byłoby aż tak przyje-, przyjemnie, jak jest w tej lidze, bo tam jest zdecydowanie wyższy poziom.
Okej. Yy, przy, tak czysto teoretycznie, jeśli się możemy zabawić, jeśli Horses awansuje do Hall of Fame, ty myślisz, że tam potrzeba dużo wzmocnień?
Na pew-, na pewno parę wzmocnień trzeba będzie, szczególnie na, na tej pozycji u nas teoretycznie pięci achillesowej, czyli, czyli piątce.
Okej.
Ale nie będę zdradzać kto, nie będę zgadzać co, już pewne rozmowy były przeprowadzane z niektórymi zawodnikami i, i, mo-, i może, może się uda nam wzmocnić pozycję numer pięć przed następnym sezonem.
Dobra, bo miałem iść w tą stronę z pytaniem, ale żeby nie wyciągać tej informacji od ciebie, to y, grając na parkietach amatorskich, y, jakbyś mógł sobie wybrać, bo przypuszczam, że Horses nie masz takiego, wiesz, budżetu finansowego, ale gdybyś mógł sobie wybrać kogo tylko możesz, y, z lig amatorskich y, w Krakowie, kogo byś sobie wybrał na tą pozycję numer pięć?
Eee, kogo bym wybrał na tą pozycję numer pięć? Mm, musiałbym... No na pewno nie pogardziłbym moim, moim kolegą z byłej drużyny Jayem, mimo że nie, mimo że nie, nie jest najwyższy, to, to potrafi, nie jest typową piątką, ale potrafi się ustawić i zastawić jak, jak mało kto w amatorskich ligach w Krakowie.
No nie jest typową piątką, nie jest typową piątką na pewno. Mhm.
No ale sądzę, że na pewno jakiegoś, na pewno jakiegoś centra z, z, z Hall of Fame by, byśmy przyjęli.
Mhm.
Nie, nie, jeśli mam być szczery, nie znam dokładnie nazwisk wszystkich y, tam najlepszych centrów, ale wiem, że jest y, bardzo dobry center z Golden Treasurers Kapuści.
Dobrze?
Nie, Kaliński?
Kapuś? Tak, możliwe, możliwe.
Michał Kaliński, tak? Taki starszy, doświadczony zawodnik, tak?
Tak, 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 dokładnie.
No to, to on. Powiedz mi, a wy jako młodzi ludzie, którzy gdzieś tam, tak jak powiedziałem, chyba z przytupem wchodzicie teraz mocno na ten wyższy poziom, wy gdzieś e, chcecie popatrzeć, pośledzić, jak ci, załóżmy, najlepsi w lidze N B A w tym roku będą grać, czy wy raczej chcecie przyjść, zobaczyć i powiedzieć, my tu za rok będziemy i tam będziemy grać już też o złoto?
No, jeśli byśmy awansowali do, do Hall of Fame, jeśli to miałeś na myśli y, tym pytaniem, jeśli byśmy awansowali do Hall of Fame, no to na pewno trzeba by było troszkę filmu oglądnąć, trochę się podpatrzyć, jak tam grają najlepsi, wzmocnić skład, no i jakoś pociągnąć, pociągnąć to dalej.
Tak, tak, tak. No. A jak tak jeszcze w tył, bo ja pamiętam w Majestic Court, Cortez, jak grał Kacper Stadnik, Kamil Wlazło, pamiętam ciebie z Desert Devils.
Mhm.
Ty spodziewałeś się, bo dla mnie to jest eksplozja jakichś umiejętności waszych, bo Kuba mi mówił, że Stadnik, Wlazło fajnie, ja ich widziałem na kilku meczach, okej, byli wybijającymi się zawodnikami na tle tej drużyny, ale to była średnia drużyna. A tak naprawdę, no kurczę, bilans sześć zero to nie jest przypadek.
Zdecydowanie nie.
To to jest, nie wiem, to coś, że zaskoczyło w tej drużynie, czy to jest progres każdego z was, który doszedł do tego poziomu jako zespół teraz?
Na pewno każdy, każdy, każdy z nas doznał progresu i, i stał się, stał się trochę lepszy, ale wydaje mi się, że też każdy jakby odnalazł swoją rolę w tym zespole. Wydaje mi się, że każdy, każdy, jak każdy na swoją pozycję chyba nie będzie narzekać w zespole. Wiadomo, że tam chłopaki, co mniej grają, na pewno by chcieli grać więcej, ale wydaje mi się, że każdy, każdy jest pewny siebie, każdy i każdy się dobrze czuje z, z, tą, jak, z tą pozycją, jaką gra w zespole, z tą, jaką gro, rolą gra. I no i tak mi się wydaje, że to też, też dużo na to wpływa. Po prostu dajemy, między, między sobą dajemy sobie dużo pewności siebie. No nikt, nikt na nikogo się nie, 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 nie będzie krzyczał, że oddał jakiś głupi rzut, chociaż każdemu to się zdarzy. No, ja jestem numer je, numerem jeden, jeśli chodzi o oddane głupie rzuty w naszym zespole, ale to już mniejsza z tym, ale po prostu każdy, każdy podejdzie, przybije piątkę, że następny wpadnie, wszystko będzie dobrze i po prostu każdy każdego napędza pozytywną energią i, i przez to też sądzę, to jest też duży klucz do naszego sukcesu.
Teraz mam, Piotrek, tak na koniec takie pytanie, ale prośbę, żebyś mnie zaskoczył, bo, bo nie chcę, żebyś, chyba że takie masz zdanie, mówił po, po liderach drużyny statystycznie waszej. Jak patrzysz przez pryzmat ludźmi, z którymi teraz grasz i widzisz, że nie wiem, sta-, tak jak mówisz, stajecie się lepsi indywidualnie i zespołowo. Jeśli ktoś kogoś nie zna ze Strong Horses, to na kogo warto twoim zdaniem, jakbyś miał poradzić nam, ludziom, którzy może nie znają Horses, na kogo jeszcze warto tam zwrócić uwagę, że to może być może nie jego mecz, ale za chwilę następny jego sezon?
Tak, na dobrą sprawę każdy z zawodników może, może zagrać u nas duży mecz. Wiadomo, no, te są takie oczywiste wybory jak Michał, czy Kacper, czy, mhm. czy ja, ale, ale na przykład y, zawodnikami godnymi uwagi jak dla mnie jest y, Rafał Faliński, on naprawdę ma ułożoną rękę i czasami jak ma dobry dzień, to, to mu naprawdę dużo wpadnie. Szymon Tarasek, mimo że nie zdobywa jakoś dużo punktów, to naprawdę potrafi się dobrze ustawić, potrafi dobrze podać i, i Kuba Wrona. Kuba Wrona jest naprawdę bardzo pozytywnym zaskoczeniem u nas w zespole, bo y, może rzutu nie ma, ale za to w defensywie jest naprawdę, naprawdę dobry i, i wjazd pod kosz też ma naprawdę dobry.
Piotrze, dziękuję za rozmowę. E, wracamy do spotkania, bo rozmawiamy w trakcie, trakcie spotkania polskiej reprezentacji.
Nie ma żadnych problemu.
Dziękuję jeszcze raz, życzę powodzenia.
Mhm.
Ten weekend to mam nadzieję, że dużo go nie trzeba będzie, ale mecz półfinałowy to naprawdę wydaje mi się, że to może być fajne widowisko i myślę, że nie powiem nic złego, jeśli w imieniu swoim, pewnie i waszym zaproszę wszystkich na ten pojedynek, bo, bo to może się dziać tak naprawdę.
Tak, te, też zapraszam serdecznie ka- każdego chętnego na ten pojedynek, bo, bo, bo będzie się działo na, na pewno.
Dzięki Piotrze i do zobaczenia na hali w takim razie.
Nie ma problemu, też dzięki wielkie.